Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak skutecznie i oszczędnie podlewać ogród. Najlepszą porą na podlewanie roślin jest wczesny poranek lub późne popołudnie. Pamiętajmy jednak, żeby nie podlewać roślin późnym wieczorem, dlatego że pozostają one długo wilgotne, przez co mogą rozwijać się choroby grzybowe. Natomiast w upalne dni nie podlewajmy roślin w godzinach między dziesiątą a szesnastą, może to spowodować poparzenie roślin. Aby zaoszczędzić wodę, wyposaż swój wąż w odpowiedni zraszacz. Może to być zraszacz prosty z możliwością regulacji strumienia. Może to być również pistolet prosty lub wielofunkcyjny, który również posiada możliwość regulacji strumienia lub wybór tego strumienia, od strumienia prostego poprzez rozproszony do delikatnej mgiełki. Do większej powierzchni zraszania zastosuj zraszacze naziemne. Może być to zraszacz obrotowy, na podstawie, na szpilce, może to być zraszacz pulsacyjny lub wahadłowy. Podlewaj rzadziej, ale obficie. Takie podlewanie sprawia, że woda wsiąka głębiej, wprost do korzenia roślin. Zwróć również uwagę na to, jaką masz glebę w ogrodzie. Jeśli jest to gleba lekka, podlewaj częściej niż w przypadku, gdy jest to gleba ciężka, na przykład gliniasta. Gromadzenie wody deszczowej to najlepsza rada dla każdego właściciela ogrodu, ponieważ deszczówka jest całkowicie darmowa oraz korzystna dla Twoich roślin. W przeciwieństwie do twardej, chemicznie oczyszczonej wody z kranu, woda ta posiada substancje odżywcze, nie zawiera chloru i fluoru, które nie służą Twoim roślinom. Jeśli spodobał Wam się nasz filmik, dajcie łapkę w górę oraz subskrybujcie nasz kanał.